W dzisiejszym kwiatowym zakątku wspólnie z panią Małgorzatą Mroczkowską chcemy zaproponować Państwu piękny jesienny wianek, który ślicznie ozdobi każdy dom, każde mieszkanie. Sprawdzi się idealnie, Pani Małgosiu, na drzwiach, ale też w środku, chyba na stole nawet.
Tak, na drzwiach, może być na stole, jako dekoracja taka leżąca, świecę w środku możemy umieścić. Może być taki wianek zamontowany na ścianie, na lustrze, no w zależności od tych, praktycznie wszędzie.
Czyli praktycznie wszędzie.
Jak ktoś ma kominek, nad kominkiem bardzo ładnie.
Co jest potrzebne do zrobienia takiego wianka? Mamy tu dwie propozycje, większy, mniejszy, trzy nawet.
Tak, rozmiarowo to już oczywiście dopasowujemy do, do własnych, do własnych potrzeb. Co jest potrzebne? Potrzebny nam jest na pewno podkład. Tutaj akurat wszystkie trzy wianki są wykonane na podkładzie z wikliny. Tutaj mamy taką nieokorowaną wiklinę naturalną. Te są okorowane i leciutko y, przyszarzone, można powiedzieć, taki modny szary kolor obecnie.
Ale równie dobrze mogą być to inne wianki, mogą być takie mchem delikatnie pokryte.
Mogą być, tak, mogą być pokryte mchem, mogą być z faszyny zrobione, z jakiegoś ratanu delikatnego. No, możliwości jest cała masa. No i dekorujemy te wianki. Tutaj wszystkie są udekorowane w takim właśnie jesiennym stylu. Staram się używać naturalnych dodatków, także tu przede wszystkim dominuje susz, można powiedzieć, plus właśnie delikatne akcenty. Akurat tutaj montuję w tej chwili kasztanki ozdobne. One są sztuczne, ze względu na to, że naturalne szybciutko tracą połysk i, i, i stają się mniej efektowne.
Ale równie dobrze piękna jarzębina, słoneczniki też sprawdzą się w takim wianku.
O, pewnie, że tak. Jesiennie jak najbardziej kolorystyka taka y, ciepła, beże, brązy, żółty, pomarańczowy kolor, to na pewno będzie dobrze wyglądać.
Do wyboru, do koloru piękne wianki jesienne.
Tak.
Pani Małgorzata Mroczkowska, dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.